Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to wydarzenie, które wyciąga na ulicę Tarnowian. Nie wszyscy jednak chcą się włączyć w zbiórkę pieniędzy dla tej fundacji. Zdania są jak zwykle podzielone, choć więcej wydaje się być tych po stronie Fundacji Jurka Owsiaka.
Zawsze wspomagam, a dlaczego mam nie pomagać, jeżeli to dla dzieci albo dla starszych osób?
Wspomagam, ponieważ jest taka potrzeba.
Aha.
Orkiestra pomaga dla mm, dzieci, dla ludzi starszych, starszych, dla geriatrii w tym roku.
Bo robię to co roku, to dlaczego miałbym w tym roku nie robić?
Warto.
Warto, warto.
Dlatego, że myślę, że warto pomagać innym chorym osobom, które potrzebują pomocy.
Nie każdego da się zachęcić, bo ktoś ma swoje myślenie i nie da się przestawić tego myślenia. Natomiast ja uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra rzecz, którą on robi i dać tą złotówkę czy dwa, to, to znowu myślę, że nikomu nie ujmie z budżetu rodzinnego, a zawsze to pomoże.
Przecież te pieniądze nie, nie przepadają, tylko idą na, na wyposażenie szpitali, na pomoc dla, dla starych, a ja już jestem stary, dla dzieci.
Już tyle lat jest zbierane i tyle rzeczy, co było zrobione, no to nie wiem, wolę, wolę po prostu nie słuchać tego, co, co ktoś tam gdzieś powie. Zawsze jeżeli ktoś chce pomóc, zrobić coś dobrego, to później niestety, ale to się tak przeinacza.